Papierowe serca dają mi kupić swój czas. Możesz zostawić w strzępkach na cokolwiek mnie stać. Papierowe serca dają mi kupić swój czas. Możesz zostawić w strzępkach na cokolwiek mnie stać.
Jutro jest tłusty czwartek. I just couldn't resist. dwanaście pączków z Biedronki za cztery złote. Man. cztery złote za dwanaście pączków. Musiałam je po prostu kupić, mimo że jestem sama. Muszę je zjeść sama, dwanaście pączków. Ale jutro nie byłoby pewnie żadnego, a ja jutro jestem calutki dzień na uczelni od ósmej do dwudziestej, w sensie no z dwoma przerwami półtorej, półtorej godzinnymi, <laughs> półtora godzinnymi, ale obawiam się, że mogłabym po prostu znaleźć puste półki w sklepach. Dlatego musiałam po prostu kupić je dzisiaj. I dzisiaj już chyba zacznę po prostu. Już prawie jest tłusty czwartek, tak? Jest wieczór. dwudziesta zaraz chyba, więc otwieram chyba i I'm just gonna eat one of these. Ej. Ale... Ale jak ja mam zabrać te pączki jutro na uczelnię? No ktoś tego nie przemyślał. Nie wiem. Zaczynam jutro naprawdę o ósmej i kończę o dwudziestej. What the fuck? Jak ja mam zabrać jedenaście, jedenaście <laughs> pączków ze sobą, Boże. Guys, I don't care. I'm eating fucking another one. And there's evidence on my face. Obudziłam się dziś, czując się okropnie, przytłoczona dosłownie wszystkim. Jest dzisiaj piątek, czyli zaczyna się weekend. Dzisiaj zajęcia na dziewiątą czterdzieści pięć. Za jakieś pół godzinki muszę wychodzić i mam tylko fonetykę i kurs zintegrowany. Kończę o trzynastej. I mam dzisiaj koncert Igora Herbuta, na który nie mogłam się doczekać. I bardzo, bardzo no czekałam po prostu, bo kocham Igora, dosłownie kocham go, byłam na dwóch koncertach Lemon i było to niesamowite przeżycie. Lemon miałam jako top jeden artist w Spotify Wrapped.
Także... <laughs> No, także dzisiaj mam ten koncert i on jest o dziewiętnastej chyba, o osiemnastej się już otwierają bramki. E, przyjeżdża do mnie dzisiaj moja przyjaciółka ze swoją dziewczyną, też, bo idziemy razem na ten koncert. I ja jeszcze muszę je przenocować tutaj u siebie. Wiecie co, jakoś, nie wiem, mam po prostu dzisiaj strasznie dużo do zrobienia, a bardzo mało czasu. I czuję się tak przytłoczona, że no po prostu człowiek przestaje się cieszyć czymkolwiek, nie? Czekasz na coś super, ale okazuje się, że przed tym musisz zrobić mega dużo rzeczy i jednak wcale nie jest tak super, nie? Na dodatek wyglądam się jak gówno. Nie pomalowałam się, bo stwierdziłam, że no wezmę sobie prysznic po prostu przed tym koncertem, tak? Bo nie umyłam też włosów, także no po prostu wyglądam przepięknie. Mam jeszcze te gwiazdy na mordach. Na mordach, na mordzie. Tak. No dosłownie obudziłam się dzisiaj i mówię, dzisiaj trzeba ze sobą skończyć. To jest mój koniec właśnie. Nie chce mi się żyć. Nie wspominam już o tym, że chcę rzucić te studia. To jest temat na, nie wiem, inny dzień. No, także dzisiaj co musimy zrobić? Uwaga. Idziemy na zajęcia, kończę o trzynastej. Potem właśnie taki jest problem, że nie wiem, gdzie położyć dziewczynę, nie? Bo ja nie mam nic, dosłownie mam jeden koc. Nie mam żadnej maty, karimaty, żadnego śpiwora, nic, mam malutkie łóżko. I ja nie myślałam o tym wcześniej, bo bardzo nie lubię myśleć wcześniej o rzeczach. Ja mogłabym całe życie żyć spontanicznie. Nie lubię się po prostu zamartwiać na zapas. No ale wiecie, to właśnie do takich sytuacji to doprowadza, nie? Że jest dzień, w którym coś powinno być ogarnięte i to nie jest ogarnięte. E, także nie wiem, myślałam, żeby może iść kupić jakąś matę gdzieś, bo i tak chciałam sobie kupić matę w sumie. Ale mówię, no kurde, gdzie ja mam kupić matę, nie? Żeby nie wydać na nią miliona złotych jeszcze. Myślałam, że no kurde, w Sinsayu czasami są i akurat mam po drodze, bo wiecie, nie mogę też jechać nie wiadomo gdzie, bo nie mam czasu. E, więc myślę, że pójdę do Sinsaya, bo mam w galerii po drodze, jak będę wracała z uczelni do mieszkania. Myślałam, żeby nie iść do Biedronki, bo dzisiaj jest pięć plus pięć piw, ale nie wiem. Jeszcze się zastanowię nad tym. Także wrócę, e, zjem sobie obiad, zupkę, ostatni słoik od mamy. <laughs> Muszę odkurzyć. No muszę coś wykombinować, nie wiem, zrobić im jakieś posłanie. Muszę się wykąpać, umyć sobie włosy ładnie, pomalować się w ogóle. I o siedemnastej dwadzieścia mam autobus na stary maneż, stary menaż, I don't know. A dziewczyny będą w ogóle jakoś tak po szesnastej chyba, też nie mam pojęcia, jak to rozegramy, szczerze. Także, wiecie co? Ja jestem właśnie z jednej strony taką osobą, która lubi mieć wszystko zorganizowane, Ale z drugiej strony nie lubię myśleć na przyszłość, więc to się ze sobą po prostu nie łączy. No i właśnie jestem w takim miejscu, w jakim jestem. No i jest chujowo. Także tak, bo teraz już zmykam i widzimy się później. I'm back. Jestem w mieszkaniu. Jest trzynasta pięćdziesiąt. Właśnie sobie odgrzałam zupkę na obiad. Oczywiście, że jem w garnku, ponieważ nie będę zmywała tylu naczyń. Eee, po zajęciach poszłam jeszcze szybko do Auchan i kupiłam matę. Taka mata była na przecenie w ogóle z osiemdziesięciu pięciu złotych na czterdzieści. Także y, będzie trochę bardziej miękko. Ona jest gruba bardzo, więc zajebiście. I mi się przyda na pewno też w przyszłości, także myślę, że to jest no dobry pomysł to był. I co? Dzisiaj jest straszna pogoda, dosłownie. Ja jeszcze po zajęciach nie miałam autobusu i musiałam iść na pieszo. Cała zmokłam, dosłownie cała kurtka mokra, wszystko mokre. E, także aha, super, jest mgła w ogóle. No, strasznie jest, strasznie. Jem teraz sobie. Myślę, że jak zjem, to odkurzę, bo jest syf na podłodze, jak nie wiem. <laughs> Jak już odkurzę, myślę, że może rozłożę te łoże dla dziewczyn. Potem chyba pójdę do Biedronki po te piwa i może jeszcze coś do jedzenia, bo kurde, wiecie co, ja tego nie przemyślałam. Ja w ogóle nic nie przemyślałam. I jestem zła na siebie za to. I nie chcę już tak robić, żeby zostawiać wszystko dosłownie na ostatnią chwilę, bo teraz się stresuję niepotrzebnie. A no, potem wrócę i będę musiała wskoczyć pod prysznic, umyć się i w ogóle o szesnastej dziesięć dziewczyny będą w Gdańsku, także... The fuck? Mam nadzieję, że się wyrobię i chcę to robić powoli. Nie chcę się spieszyć, bo nienawidzę się spieszyć. Um, także trudno, najwyżej nie zdążę i będę robić nie wiem co. No. Także <laughs> ha, let's go. Odkurzyłam, wróciłam z Biedronki i o matko boska, pada! Oczywiście, że pada. I ja jeszcze kupiłam te piwa, dziesięć piw, bo było pięć plus pięć. Kupiłam oranżadę i kupiłam paluszki, także nie wiem, jak ja w ogóle, jak mi się udało z tym dojść, nie? Także chyba wystawię to po prostu na balkon, żeby było zimne. Jezus Maria. Nie wiem, która jest godzina w ogóle. czternasta pięćdziesiąt, także ja teraz idę pod prysznic. I na spokojnie będziemy się ogarniać. Może jak starczy mi czasu, to może zrobię nawet coś do jedzenia. Zobaczymy, bo wyjęłam mięso z zamrażarki, ale wyjęłam je późno, bo przed czternastą. No także ono się na pewno nie rozmroziło. Pozdrawiam.
Okay guys, the makeup is done. Makijaż zrobiony, tylko teraz nie wiem, co zrobić z włosami. Nie wiem, co zrobić z grzywką. Czy mam ją robić na grzywkę, czy nie robić jej na grzywkę? <laughs> Chyba zrobimy grzywkę. Będę wyglądała troszkę jak taka czarownica z tą bluzeczką jeszcze. No nie wiem, czy tą bluzeczkę, bo ta bluzka ma takie sznureczki tutaj. Nie wiem, wiem, że teraz wyglądam cudownie. Eee, nie wiem, czy sobie nie zawiązać tego tutaj na taką kokardkę może. Ale by było cute. Nie wiem, jeszcze się zastanowię. Grzyweczka już zrobiona. Ale wygląda jak czarownica, co? Witchy. Chyba zostawimy. Tylko wiecie co, ja się boję. Wyjdę na ten dwór, zmoczy mnie i będzie po tej grzywce. Ja będę zła cały wieczór. <laughs> Nie, no żartuję. Wyjebane. Dziewczyny niedługo będą. Nie mam nic do jedzenia zrobionego. Yy, nie wiem, czy będziemy gdzieś wychodzić, jeść, czy będę robić jakiś makaron z pesto po prostu. We'll see. Tak wyglądam w całej okazałości. Jest to witchy, witchy vibe. Ale podoba mi się. Ostatnio tą bluzeczkę właśnie znalazłam w lumpie. Mega jest. Jest jeszcze torebka. Teraz taki ficik. A nie wiem, wiecie co? Nie wiem, jakie buty wziąć, bo mam e, takie brązowe właśnie, które by pasowały, tylko że one są na obcasie, są wysokie i będą mi bolały nogi. Więc nie wiem, czy ryzykować. Czy po prostu nie ubrać czarne, czarnych glanów? Czarne glany? To się nazywa glany? Nagrywam McDonalda, tak. Na dole.
Jestem śmielej, śmiało.
Mega pyszne.
A nagrywasz też, jak pakujesz gacie?
Dzięki.
Nie?
Tak.
Jest dwudziesta trzecia trzydzieści. Stwierdziłam, że odezwę się, bo i tak nie mogę iść spać, bo muszę czekać, aż zrobi mi się pranie. Stwierdziłam, że wstawię sobie jeszcze pranie dzisiaj. O dwudziestej pierwszej trzydzieści wstawiłam. Kurwa, już się dwie godziny robi! A na pralce nie pokazuje mi się czas, więc nie mam poję-, nie miałam pojęcia, ile to się <laughs> będzie robić. Pojechały dzisiaj dziewczyny o dwudziestej pierwszej, także ja po dwudziestej pierwszej byłam w domu. Cały dzień spędziłyśmy dzisiaj poza mieszkaniem praktycznie. W sumie nie, no, o czternastej wyszłyśmy, okej. <laughs> Cofnijmy się do piątku, czyli do dnia, dnia koncertu. No, dziewczyny przyjechały, mm, przyszły tutaj do mnie odłożyć rzeczy, chwilkę dosłownie posiedziałyśmy i już pojechałyśmy sobie do galerii zjeść maczka. Na szybko dosłownie, bo miałyśmy mega mało czasu. No i poszłyśmy sobie na piechotkę już do, już do tego starego... No nie pamiętam, nie mogę zapamiętać, czy to jest stary maneż, stary menaż, nie mam pojęcia. Także tam się odbywał koncert Igora Herbuta, którego kocham, i był koncert zajebisty, naprawdę popłakałam się. No cudownie było. Cudownie było i no Jezu, na milion procent wybiorę się na kolejny koncert, czy to Igora samego, czy Lemon. Kocham go po prostu. Były i łzy, i śmiech, no cudownie. No i potem, yy... a i w ogóle tam dostałam torcik wedlowski z napisem Fuck I'm twenty, bo kończę dwadzieścia lat za tydzień. Do tego czasu już nie będziemy się widzieć, także no też po prostu tak się wzruszyłam, nie spodziewałam się w ogóle takiej niespodzianki, także dziękuję jeszcze raz bardzo. Bardzo fajnie i po prostu byłam w takich emocjach, no zajebiście, zajebiście było. Także potem wybrałyśmy się na przystanek i wróciłyśmy do mieszkania i sobie w mieszkanku wypiłyśmy po piwku, posiedziałyśmy i poszłyśmy spać. Wstałyśmy sobie rano, zrobiłam dziewczynom kawkę, zrobiłam śniadanko, yy, siedziałyśmy sobie po prostu, chillowałyśmy, oglądałyśmy sobie Euforię. <laughs> Zrobiłam obiad i właśnie o czternastej wyszłyśmy, poszłyśmy sobie na plażę. Potem poszłyśmy na tramwaj z plaży i pojechałyśmy sobie do centrum. Po centrum sobie pochodziłyśmy też troszkę.
Zjadłyśmy też potem w galerii, bo nie chciało nam się też nigdzie indziej siadać. No, pochodziliśmy też trochę po sklepach. Także ogólnie było super. Naprawdę było bardzo super. I no, intensywnie, ale mega fajnie. Także tak, dziewczyn już nie ma, pojechały do siebie, zostałam sama, wróciłam, posprzątałam cały pokój, odkurzyłam, właśnie zrobiłam pranie. Eee, także tak, i teraz już jestem wykąpana i tylko czekam, aż to pranie się zrobi. No, a jutro jest niedzielka i jutro ja, głupia, mm, umówiłam się na Flyspota na dwunastą. No rozumiecie, co na dwunastą? Ale to jest w ogóle na drugim końcu Gdańska. Ja tam będę musiała jechać sto lat. <laughs> Znaczy no, może zamówię sobie Ubera albo Bolta, no to to wyjdzie o wiele krócej. Tylko no zależy, zobaczę jutro, na jakie będą ceny. No ale autobusy totalnie mi nie pasują, bo musiałam mega rano wyjechać ogólnie. A nie chcę wstawać, bo jestem wykończona. Dosłownie zrobiliśmy dzisiaj tyle kilometrów. Tak mi bolały stopy, jeszcze mam jakąś dziurę w bucie. <laughs> Także no. A i w ogóle kupiłam sobie taką fajną bluzeczkę, bo wyszliśmy dosłownie na sekundę, mówimy, wejdziemy sobie do jednego sklepu, weszliśmy sobie do New York, New Yorkera. Kupiłam sobie bluzkę nawet bez przymierzania, bo mówię, fajna. Także wzięłam. Yy, byliśmy też w Action, kupiłam sobie wieszaki, kupiłam sobie taką kosmetyczkę. Także jutro trzeba wstać. Nie ma spania do południa, bo muszę wstać, kurde, na tego Flyspota. Nie wiem, czemu się umówiłam na dwunastą. A czemu w ogóle idę na Flyspota? Dlatego, że dostałam y, rok temu to jako prezent. I jeszcze do tego czasu nie wykorzystałam, więc mija zaraz termin ważności, więc się umówiłam po prostu. Ale to dobrze. Dobrze, że wzięłam tą dwunastą, jednak bipolar, ale no dobrze, bo nie będziemy leniuchować za bardzo, tylko wstanę, wybierzemy się tam i tak. A potem zobaczymy, co będę robić, czy będę miała siłę, czy nie będę miała siłę, ale muszę zrobić niemiecki, muszę zrobić literaturę. Także zobaczymy, czy będzie mi się chciało to robić jutro, czy może zrobię sobie to w poniedziałek. Tak. I to chyba tyle jest z tego update'u. Widzimy się jutro.